Witam, z tej strony Saint i dzisiaj porozmawiamy sobie o czymś naprawdę fajnym. To nie będzie związane nic z airsoftem, ale moim zdaniem każdy powinien to mieć. A mianowicie nóż N S jeden od G P Knives. Zapraszam. Dobra, zanim zaczniemy omawiać nóż, kilka rozprostowań. Czemu robię ten odcinek? Ponieważ chciałem się pochwalić Wam, bo ten nóż jest po prostu super i zas-, po prostu zasługuje na nagranie filmu. Mam go już naprawdę bardzo długo, już chyba nawet ponad rok, albo równo rok, po, trochę ponad chyba rok. I powiem Wam szczerze, że to jest jeden z najlepszych noży, jakie kiedykolwiek miałem, a mam ich dużo. I co jest najfajniejsze, że to jest robione przez Polaka, Grzegorza Prządkę. Pozdrawiam i zapraszam serdecznie naprawdę na jego stronę internetową G P Knives, gdzie ma naprawdę wiele różnych rodzajów. To jest N S jeden, czyli największy. I one są ręcznie kute, ręcznie robione przez niego, więc jakość jest zach-, naprawdę zachwycająca i możecie zobaczyć sobie testy, stres testy, jakie on robił tych noży. Łupał cegły, wbijał w drzewo, stawał na nich, one się tylko wyginały, ale cały czas były proste i powiem wam szczerze, testowałem ten nóż mniej więcej w tym stylu co on i naprawdę to, co on nagrywał, to nie jest jakaś bójda na resorach, tylko prawda i ten nóż jest po prostu czołgiem, jeżeli chodzi o noże. I polecam go każdemu z całego serca, bo nigdy nie byłem tak zachwycony, jeżeli chodzi o nóż. Możecie nim ściąć drzewo, bez, no nie przesadzam, możecie nim ściąć drzewo, rozpalić ognisko, yy, naprawdę rozciąć jakieś szmaty, pierdoły, łupać drzewo. To jest po prostu, dla niektórych to jest maczeta albo coś, dla mnie to jest zwykły nóż. Bo taki, no to jest, no moim zdaniem to jest zwykły nóż, <laughs> jeżeli chodzi o wielkość. Dobra. Nie przedłużając, yy, szybko powiem, yy, musicie wejść na jego stronę, zamówić. Czas oczekiwania niestety teraz jest większy, bo coraz więcej ludzi chce mieć właśnie nóż survivalowy, bo jak trzeba będzie uciekać albo coś, no to <laughs> to będzie coś, na czym możecie zawierzyć swoje życie, co wam to życie może uratować. Więc okres oczekiwania jest naprawdę duży. I taki nóż, ja zapłaciłem za niego z tymi wszystkimi bajerami osiemset złotych. sześćset złotych, przepraszam, sześćset złotych, pięćset chyba osiemdziesiąt coś z przesyłką, ale ta czacha, jak widzicie, <clears throat> ten malowanie, jak i ten sznurek wraz z grawerką jest mojej produkcji. Za to cała nóż praktycznie z całą tą pochwą, klipsem i tą też tulką krzesiwą, takim krzesiwem, było kupione na zamówienie. I za to właśnie wszystko zapłaciłem sześćset złotych. Ceny mogły się zmienić, więc nie bierzcie mnie na słowo teraz, bo ceny mogły się zmienić, bo to było rok temu.
I okres oczekiwania to jest praktycznie no, nawet rok. Więc jeżeli zamówicie go teraz, to no, jest duże prawdopodobieństwo, że będziecie mieli go dopiero za rok. Nie przedłużając, zobaczmy, jak nóż wygląda, a prezentuje się świetnie. Jest, macie nawet specjalne wcięcie na kciuk, więc naprawdę fajnie się wyciąga. No ja już go troszeczkę ograwerowałem i był bardzo używany, więc kolorystycznie się już różni. Ale to, klips specjalny, to jest na specjalne zamówienie, ponieważ poprzedni nóż, kiedy, kiedy, kiedy kiedyś kupiłem, amerykański, miał naprawdę opornie zbudowaną kaburę, tą pochwę i niestety wysunął mi się i przeciął mi palec na tyle, że nie mam już w nim czucia, ale spokojnie, żyję. Więc to jest takie dodatkowe zabezpieczenie, chociaż i tak nie jest aż takie bardzo potrzebne, ponieważ nóż siedzi jak, no, nie da się go wyciągnąć. Musicie jednak tym kciukiem sobie pomóc. Dobra. Kolbę mamy, o właśnie kolbę, przyzwyczajenie z airsoftu. Pochwę mamy już omówioną i mamy nóż. Jak widzicie, nóż wygląda niesamowicie. Mamy tutaj logo G P Knives. To jest customowy grawer zrobiony przeze mnie. Tak samo moje logo wygrawerowane i taka buźka Predatora z nowego filmu. To jest zrobione przeze mnie, ale nóż, jeżeli chodzi o mikartę, czyli ten uchwyt, jest po prostu taki szkarłatnie czerwony. Wygląda trochę jak rączka ambasadora z Team Fortressa i to mi się strasznie, ale to strasznie podoba, bo to wygląda cudnie. Pamiętajcie sobie zawsze zrobić też takie ucho, bo się naprawdę przydaje. Możecie sobie przetknąć po prostu rękę, no w rękawiczkach to jest trochę trudne. Przetknąć sobie, dzięki czemu nóż jeszcze lepiej leży w ręce i nie wypadnie Wam. Jeżeli chodzi o wielkość tego noża, to jest naprawdę spora. <coughs> Przepraszam. Jest no dosyć duży. I to właśnie jest fajne, bo ten nóż N S jeden właśnie po to jest, do rąbania, cięcia i innych takich bajerów. I tylko ostrożnie z nim, żebyście sobie z nim krzywdę nie zrobili, bo naprawdę jest dosyć ostry. Ale jeżeli chodzi o wykonanie i wygląd, no to bije wszystkie inne noże na głowę, które mam, bo jest naprawdę fajny. Grubość to jest cztery i pół milimetra, jeżeli ktoś by pytał od razu. cztery i pół milimetra, więc jest dosyć gruby, jak możecie zobaczyć. To nie jest jakiś nóż kuchenny, no na tym możecie naprawdę stanąć i rąbać drzewa. I to nie pęknie Wam. A jeżeli pęknie, no to możecie się zgłosić do Grzegorza, że mieliście taki problem. To pe-, z pewnością Wam to pomoże rozwiązać.
I patrząc jeszcze z tyłu, bo sobie teraz przypomniałem, macie też zbijak do szyb. Jeżeli też chodzi o zamówienie takiego noża, to zawsze możecie wybrać sobie opcję, bo on jest akurat, mm, ma taką jakby powłokę Cerakote, która jest taka srebrna i dosyć się błyszczy, ale możecie sobie wybrać też bez tego, gdzie będzie mm, taki bardziej chropowaty i ciemniejszy szary kolor. Ja sobie już zamówiłem kolejny nóż od niego, więc jak przyjdzie, to sobie go porównamy i zrobimy kolejny odcinek. I jak się zrobi troszeczkę ładniej na dworze, to też sobie zrobimy może odcinek, jak się sprawuje ten nóż, chociaż nie chcę troszeczkę Wam powiedzieć, nie chcę wyjść na amatora, bo jeżeli chodzi o noże i bushcrafting, to ja jestem, no, leworęczny. Po prostu kupiłem nóż, bo chcę mieć coś, co mi starczy na całe życie i jest fajnie wyglądający i naprawdę spełnia swoje po prostu obietnice, jeżeli chodzi o ten film, o słupaniem drzewa i wszystko. I z własnego doświadczenia Wam powiem, że bez problemu utniecie taką dosyć grubą, na przykład taką gałąź. Tylko trochę się namęczycie, ale to zrobicie. Po prostu nóż jest dziesięć na dziesięć według mnie. Bardzo, bardzo, bardzo pięknie wygląda i leży w dłoni. Żeby to nie było, to nie jest film sponsorowany, po prostu kupiłem ten nóż za swoje pieniądze i to jest polski produkt i no nie mam po prostu słów, on jest piękny, jeżeli chodzi o ten nóż. Ten nóż jest po prostu piękny i robi swoją robotę. Dobra, to będzie to po prostu taki szybki odcinek, więc jeżeli jesteście zainteres-, zainteresowani takim nożem, zapraszam. Strona G P Knives, nóż N S jeden, robiony przez Grzegorza Prządkę. Jeżeli chcecie też takie cudo, piszcie, zamawiajcie, kupujcie i czekajcie. To by było na tyle. Ja się z Wami żegnam. Z tej strony Saint. Cześć!